Dokąd zmierzasz, mój kraju? Dokąd zmierzasz, Polsko? Deptana, gwałcona, rozrywana na kawałki. Dokąd zmierzasz, mój kraju? Pokłuty kolejną dawką. Dokąd zmierzasz, narodzie wpatrzony, wpatrzony w zaślepiający przekaz szklanego bożka? Czy nie widzisz kagańca? Nie chcesz odczuwać, jak na gardle zaciska się obręcz kolejnych podatków, kolejnych obostrzeń? Naprawdę tak nie lubisz wolności, chcąc dostosować swój krok do jakiegoś tam ładu? Raz, dwa, lewa, raz, dwa, lewa. Ruchy wojsk się nasilają, widać ich coraz więcej. Ile jeszcze musi się stać, byś przestał chodzić do budki z preparatem zaraz po kościelnej mszy? Czym twa godność? Godność Polaka o narodzie, który jesteś niczym obierana cebula. Jedna warstwa, odetniemy dostawy. Druga warstwa, podniesiemy cenę energii. Kolejna warstwa, bez paszportu nie wejdziesz. A najlepiej to w ogóle nie wychodź. Bo czyż ten kraj jest naprawdę twój? Przecież nie po to dajemy paszporty innym. O narodzie, jakże dałeś się zakuć w kajdany, jakże dałeś się zamaskować i przytwierdzić sobie smycz, byle tylko obronić to, co mojsze, bo mojsze jest najmojsze, a mojsze jest bardziej mojsze niż twoje, bo moje. Gdyby wyrzucić cały ten bełkot, cały ten zgiełk, to pozostaje cisza niewyciętych jeszcze drzew. I gdyby tak przyklęknąć i spojrzeć na trawę, to odnaleźć byśmy mogli promień od ziemi odbity, który pozwoliłby nam jeszcze wrócić, jeszcze zrobić krok do tyłu i krok do wewnątrz siebie, gdzie jeszcze brzmi głos Stworzyciela tego świata, jego ostatnie wezwania, które mówią w ciszy naszych serc. Zaprawdę ostatni to róg, który wybrzmiewa. Posłuchajmy głosu Pana. Życie narodowe z dala od Boga. Księga Ozeasza, rozdział 8. Róg do ust przyłóż, jak stróż w domu pańskim. Złamali bowiem moje przymierze i zbuntowali się przeciw memu prawu. Wołają do mnie: my znamy Ciebie, Boże Izraela. A Izrael odrzucił to, co jest dobre, więc nieprzyjaciel będzie go ścigał.
Oni ustanawiali sobie królów, ale beze mnie. Książąt mianowali, też bez mojej wiedzy. Czynili posągi ze srebra swego i złota, ale na własną zagładę. A teraz odrzucam cielca twego, Samario. Gniew mój się przeciw niemu zapala. Jak długo jeszcze nie będą mogli być uniewinnieni synowie Izraela? Wykonał go rzemieślnik, lecz nie jest on Bogiem. W kawałki się rozleci ten cielec samaryjski. Oni wiatr sieją, zbierać będą burzę. Zboże bez kłosów nie dostarczy mąki. Jeśliby nawet dało, zabierze ją obcy. Izrael został pochłonięty, teraz on wśród narodów jest jak sprzęt bez wartości. Pobiegli do Asyrii jak osioł dziki samotny. Efraim kupił sobie sprzymierzeńców. Niech sobie kupują między narodami, lecz ich rozproszę i wkrótce przestaną namaszczać królów i książąt. Te słowa z księgi Ozeasza wybrzmiewają bardzo, bardzo mocno. Oto gonimy za złotym cielcem. Czynimy posągi ze srebra swego i złota, ale to wszystko na własną zagładę. Odrzucam twego cielca, Samario, mówi Pan. Gniew mój się przeciw niemu zapala. Wykonał go rzemieślnik i nie jest on Bogiem, dlatego w kawałki się rozleci twój cielec. A oni wiatr sieją, zbierać będą burzę. Zboże bez kłosów nie dostarczy mąki. Jeśli by nawet dało, to zabierze ją obcy. Czy słyszysz te słowa, narodzie? Czy je usłyszysz i czy posłuchasz? Czy odwrócisz się? Odwrócisz się od złotych cielców, których masz przed oczami? Od mojego Mojszego? Czy przystaniesz w biegu i spojrzysz, jak daleko zabrnęliśmy? Czy jeszcze nie rozumiesz, co ciebie napędzało, narodzie? Czy to był naprawdę cielec ze złota? Czy raczej przez tego cielca traciliśmy już niepodległość, rozrywając sobie sukno naszego kraju? Przypomnij sobie z historii, kto sprzedawał i dlaczego własny kraj. Przypomnij sobie też najwspanialsze momenty tego narodu. One nie płynęły z kultu cielca złotego, ale paradoksalnie rodziły się w bólach, w wielkim ucisku. To wtedy duch naszego narodu był największy. Przypomnij sobie niedawne lata komunistycznego reżimu, gdy jednoczyliśmy się, byliśmy zjednoczeni w biedzie, w jednakowych warunkach, ale jako naród byliśmy potęgą i słuchaliśmy głosu Stwórcy. Byliśmy dla siebie życzliwi, mili, wspomagaliśmy się wzajemnie. Nasza siła wypływała z jedności, a karmiona była miłością. Miłość Pana objawiała się w naszych sercach i płynęła z serca do serca. To w ten sposób rodziła się prawdziwa solidarność międzyludzka, nie ta pseudowładzy. A skoro tak, skoro tylko we wzajemnej miłości, wzajemnym wsparciu potrafiliśmy przetrwać, to dlaczego nie robić tego dalej? Dlaczego nie próbować się pojednać z bratem, z siostrą, z sąsiadem? Dlaczego nie zrozumieć wewnętrznie, że tylko w jedności jest nasza siła i tylko jeden jest prawdziwy władca tej ziemi, który ożywia i napełnia swym duchem. Jedyny władca, który jest Bogiem żywym i trwa na wieki. Ratuje i uwalnia. Dokonuje znaków i cudów na niebie i na ziemi. To On uratował Daniela z mocy lwów i wielokrotnie to On ratował nasz naród z opresji. Pomyśl o tym. Pomyśl o tym choć przez chwilę i wsłuchaj się w swoje serce, zanim kolejny raz oddasz pokłon złotemu cielcowi. Pomyśl, zanim nałożysz kaganiec sam siebie i zanim nałożysz sam na siebie smycz i zanim ostatecznie dasz się zapędzić do zagrody razem z innym bratem i siostrą, po to, by was tam oznaczono. Przetłumacz sobie nazwę. Obudź się, obudź się, póki jeszcze masz tchnienie w sobie. Obudź się, bo to Pan cię wzywa.